Dobry wieczór, witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym rozpocząć od dwóch fragmentów, obydwa są z Dziejów Apostolskich. I pierwszy przeczytam z drugiego rozdziału, werset czterdziesty drugi do czterdziestego siódmego. I trwali w nauce apostolskiej i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach, a dusze wszystkich ogarnięte były bojaźnią, albowiem za sprawą apostołów działo się wiele cudów i znaków. Wszyscy zaś, którzy uwierzyli, byli razem i mieli wszystko wspólne. I sprzedawali posiadłości, imienie i rozdzielali je wszystkim, jak komu było potrzeba. Codziennie też jednomyślnie uczęszczali do świątyni, łamiąc chleb po domach, przyjmowali pokarm z weselem i w prostocie serca, chwaląc Boga i ciesząc się przychylnością całego ludu. Pan zaś codziennie pomnażał liczbę tych, którzy mieli być zbawieni. Drugi fragment jest z piątego rozdziału i wersety od dwunastego do czternastego. A przez ręce apostołów działo się wśród ludu wiele znaków i cudów i zgromadzali się wszyscy jednomyślnie w przysionku Salomonowym. Z postronnych jednak nikt nie ośmielał się do nich przyłączać, ale lud miał ich w wielkim poważaniu. Przybywało też coraz więcej wierzących w Pana, mnóstwo mężczyzn i kobiet. W Dziejach Apostolskich czytamy o Kościele, który gromadził się zaraz po wniebowstąpieniu Pana Jezusa. Dla wielu jest to wzór Kościoła, czy też tam społeczności albo zboru, jak kto tam nazywa. Ludzie wierzący z rozmarzeniem wspominają, jaki to musiał być piękny Kościół oraz każdy chciałby należeć do takiego Kościoła. No, oczywiście bez tego fragmentu, że wszystko mieli wspólne i że przynosili wszystko do stóp apostołów. No i jeszcze może bez tego fragmentu, że spotykali się codziennie. Ale reszta, jak to by było fajnie żyć w takim kościele? Wtedy moja wiara byłaby taka wielka. To znaczy, ona jest wielka, ale ci ludzie pozostali z kościoła mnie blokują i nie mam przy kim wzrastać jeszcze szybciej. Na szczęście w porównaniu z innymi to jestem święty. I tak naprawdę to cała reszta potrzebuje tego kościoła, bo ja doskonale wiem, jak on ma wyglądać. Jakby się tak dokładnie przyjrzeć, to właściwie mógłbym przewodzić takiemu kościołowi. No bo na dzień dzisiejszy to nawet w mojej społeczności to nie ma kogo słuchać. To znaczy, jest pastor, ale młody, znaczy, to znaczy młodszy ode mnie wierzę. Dobrze gada, nauki są prawidłowe, ale często jeszcze młody biedak nie wie, że to, co z ambicją proponuje, no to jest tylko teoria.
Ja przeżyłem swoje, widziałem niejedno, a on, no cóż, no, młody, ambitny, będą z niego ludzie, ale musi się jeszcze nauczyć. Widać, że ma powołanie, ale pycha też przez niego przemawia. No, głupiutki, próbuje mnie uczyć, pouczać. Myśli, że ja nie wiem, o czym mówi Biblia. No słucham go, bo, no bo trzeba, ale zapędza się czasami za daleko. Niech tam lepiej innych poucza, a nie mnie. No cóż, fajnie by było być w kościele pierwszego wieku, no ale nie ma z kim takiego tworzyć. Często w takich sytuacjach, a są one nawet nieczęsto, a nagminne, zastanawiam się, czy my w ogóle wierzymy, że dzisiaj taki kościół jak w pierwszym wieku może istnieć. Moje osobiste zdanie jest takie, że my jako chrześcijanie to nie jesteśmy w ogóle gotowi na taki kościół. No bo właśnie, chcemy mieć kościół pierwszego wieku na własnych warunkach, bez tych bzdur o wymaganiu, podporządkowaniu się. Jako ludzie nie ufamy innym, to znaczy tym braciom i siostrom. Nie wierzymy, że ktoś mógłby bezinteresownie nam pomóc, zaopiekować się nami lub wspomóc nawet finansowo. Jak umiesz liczyć, to licz na siebie. Nie ma już takiego kościoła. Ten, co był, to raczej też traktujemy jak baśń e, niż prawdziwą historię. Niestety wielu dzisiaj nie zna kościoła pierwszego wieku. A może zna z kart Biblii, ale traktuje to jako bajkę. Większość chrześcijan uczęszcza do kościoła, by być na nabożeństwie, grupie biblijnej, grupie domowej, a potem, potem to już jest mój czas i wara wam ode mnie. Dzisiaj umieranie dla samego siebie jest frazesem, który oznacza umarłem dla samego siebie, czyli zajmuję się sobą samym. Ja umarłem dla samego siebie, dlatego mi wszystko się należy. Ja poświęciłem wszystko, co lubiłem, dlatego teraz muszę dostać rekompensatę za poniesione szkody. Zapominamy, a raczej nie dopuszczamy do świadomości, że Kościół pierwszego wieku był prześladowany. Ludzie chowali się, byli zabijani, torturowani. Hmm, pomyślimy, głupki, sami sobie są winni. Gdyby się tak nie obnosili z tym swoim chrześcijaństwem, to by się im nic złego nie stało. Można być przecież chrześcijaninem, ale trzeba też myśleć. Chrześcijanie nie są głupkami, mamy dzisiaj wiele sposobów na chrześcijaństwo. Czy bycie chrześcijaninem oznacza, że mam czytać Biblię i się modlić i mówić o Bogu, że Go kocham? A może bycie chrześcijaninem to wydawanie owoców, wiara całemu Słowu Bożemu, a nie tylko fragmentom, głoszenie innym Ewangelii, mówienie o Chrystusie i inne brednie tego młodego pastora.
Czy znany Ci Kościół prawdziwy? Czy chodzisz do Kościoła prawdziwego? A może to wszystko tylko bajki i ładne przyśpiewki? Ja poznałem Kościół pierwszego wieku. Byłem w takich zborach, służyłem w takich zborach i jestem wciąż w takim zborze. To nie bajka. Zapraszam wszystkich do Kościoła prawdziwego, żywego, co z ducha i prawdy się stał. Zapraszam do Jarosławia.
Słyszał, że Kościół jest żywy, gdzie Chrystus kapłanem jest sam, gdzie radość i pokój prawdziwy z miłości udziela Bóg nam. O, pójdź do Kościoła żywego, podążaj przez wiarę i żyj. Do Boga sumienia czystego, w tym domu modlitwy swe ślij. Kościół prawdziwy, co z ducha i prawdy się stał, gdzie każdy się czuje szczęśliwy, że Bóg mu zbawienie swe dał. O, pójdź do Kościoła żywego, podążaj przez wiarę i żyj. Do Boga sumienia czystego, w tym domu modlitwy swe ślij. Słyszał, że dom jest duchowny, gdy nie ma wyzysku ni zła, gdzie dar jest w ten sposób cudowny, Duch Święty wybranym swych dar. O, pójdź do Kościoła żywego, podążaj przez wiarę i żyj. Do Boga sumienia czystego, w tym domu modlitwy swe ślij. Słyszał, że Kościół jest żywy, że miłość zasadą jest tam, gdzie ludzie to bracia prawdziwi, a Głową i Ojcem Duch sam. Opój do Kościoła żywego, podążaj przez wiarę i żyj. To pokaz sumienia czystego, w tym domu modlitwy swej sił.
Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.